Cześć Wam. Dzisiaj trochę odmiany od y, fundamentów i wskoczyliśmy na chwilkę tutaj pomurować y, ściany szczytowe na ten dom w systemie ytong energo plus czterdzieści osiem, tak żeby można było y, palety dalej wstawiać. Troszkę miejsca musimy zrobić, żeby kolejny transport mógł tu wjechać. No i też trzeba gonić te dwie długie ściany, tą jedną i tą jedną, tak żeby yy, można było to zabetonować, żeby sobie trochę przywiązało, bo jeszcze chłopaki chcą skoczyć w tym roku z pokryciem. Także jak widzicie, u nas dzieje się. Tu chwilowo jeszcze nie murujemy. Najpierw zrobimy tą długą ścianę, no bo z tej strony będzie nam yy, wrzucał kolejne palety. Także w pierwszej kolejności tą trudniejszą ścianę robimy, gdzie są jeszcze trzy lukarny. No i tutaj mamy aż sześć rdzeni. Jak pamiętacie, w ten sposób to jest wycinane. I tu będzie szła jeszcze y, izolacja z płyty Termpir. Tu na górze już będzie y, jedenaście centymetrów w rdzeniach od strony zewnętrznej i siedem centymetrów w kształtce wieńcowej. No i po kolei sobie to zamykamy. Tu na razie sobie te szczyty zostawimy, tak żeby to zabetonować. I zabetonować jeszcze tutaj od razu e, słupy pod płatwie. Tu idą dwa i tu idą dwa. Niech to sobie trochę mocy nabiera. Także co, pomurujemy trochę. Wiaterek dzisiaj nie pomaga. W ogóle. Tu już nie używam na razie tej kielni systemowej. Przynajmniej na tej ścianie. No bo dużo tych rdzeni jest, więc nie bardzo też jest gdzie się z tym rozpędzić. Grzebień, szósteczka i też spoko. Te po kolei? Ta to taka trochę niby rdzawa, ale damy ją na drugą stronę. Opa. Na odwrót. O i tutaj teraz trzeba <clears throat> by było zrobić kształtkie.
Pierwszą warstwę yy, przytarliśmy i ona normalnie murowana jest na sam klej. Cyk. I tu na rdzeniach blaszka. Tu od razu kształtki podocinaliśmy i murujemy raz w jedną, raz w drugą stronę. Tak, żeby nie było tyle zabawy, co na dole. Cyk. Tu gdzie idzie kształtka, jedną wypustkę ścieramy, żeby nie wystawała. Opa! Odzwyczaiłem się od nich. Hop. One są tak miękkie, że nawet od gumowego młotka się wbijają. I tu mamy mieć czterdzieści jeden i pół. I co? I lecimy dalej. To pewnie wszyscy to wiedzą, ale jakby ktoś miał problem z prześwitami przy murowaniu gazobetonu, to wystarczy wzdłuż ściany nakładać klej w ten sposób. Nie tak, tylko tak, żeby klej był rozłożony w ten sposób. I teraz nie ma szans, żeby ściany świeciły. Hopa! Dość wysokie ściany kolonkowe tutaj, bo mają aż, moi drodzy, metr osiemdziesiąt.
Więc jest ich kawałek. I tutaj też chyba idzie cała. Tak jest, cała, tylko jedna wypustka starta. A tutaj idzie kształtka. I tak na zmianę, takie elki wycinamy trzydzieści na trzydzieści i raz idzie w jedną stronę, raz w drugą. Tu idzie cała, tylko wypustka do, do starcia to, nie? Hopsa. Sprawdźmy, czy wchodzi, wchodzi.
Na tą stronę. Cała.
Tak, tu wypustka, tutaj do starcia. I tu warto klej nakładać na element, który wkładamy, bo wtedy wsuwając, cały klej, cały nadmiar kleju zostaje na górze, a nie ściągamy go na dół. Jakbyśmy nałożyli tutaj na tą ścianę, to ściągalibyśmy klej na dół i w tym miejscu mielibyśmy go za dużo. O. A w ten sposób jest ok. O, widzicie? Cały nadmiar został na górze. Jakby ktoś się zastanawiał, czy ytong jest faktycznie aż tak idealnie równy, no to zobaczcie, ząbki są. Dobijam to każdą jedną dość mocno, a i tak ząbki powstają i każdą warstwę praktycznie trzeba przecierać. Cyk. Hop. Idealnie. Idealnie. No i tu idzie blaszka i kształtka. Te blaszki tutaj robią robotę.
Przy betonowaniu nie ma obawy, że coś się wydarzy. A trzeba wziąć pod uwagę, że ten materiał to jest trzysetka, więc jest cholernie miękki. I tutaj blaszka, ale tutaj nie będzie szedł taki sam, tylko tutaj cały dajemy. I tu musimy jedną, jedną kształtkę skrócić. I tu zaraz jedną sobie skrócimy na czterdzieści siedem i pół. Idziemy dociąć. Teraz widać, jaka powierzchnia stropu. Gładka, błyszcząca.
O, Łukasz.
Co?
dziesięć trzy?
Nie. To ten?
No tam wycięty, o tutaj troszeczkę, bo to z tych kawałków co były. A on pójdzie, nie?
No, no, no. No.
O.
Nie, ja skracam jedną kształtkę, wiesz. Cyk. I sobie te dwie weźmiemy od razu. Cięcie lekkie, miłe i przyjemne. Pewnie zaraz będą komentarze, że nogi bolą. Tyle latać po schodach. Później sobie wrzucimy.
Ziomuś mówi, że przywiezie jeszcze jedną raz.
Dzisiaj?
No, mówi, że Leciaka weźmie, to do góry się bierzemy wrzucić. Teraz nie ma.
Aha. Aha. Myślisz, że to dobry pomysł?
Co?
Myślisz, że to dobry pomysł?
A nie?
Może i ta. Cyk. Powiem wam, że po tej taśmówce, jak się człowiek przyzwyczaił, to teraz aligatorem, jak przyjdzie coś ciąć, to jak za karę.
Zdecydowanie szybciej i równiej. Co to mówił?
Że tamte zrzuci tam z tyłu sobie, a drugim kursem coś nam na górę wrzuci.
No, no, no. Dobra.
To nawet paleciaka nie ma, to nie ma.
No i mamy kolejny rząd ogarnięty, moi drodzy. Zeskrobiemy sobie od razu klej, żeby nie przeszkadzał nam też do izolacji w środku. Cyk. Już jest kawał wysokości, wam powiem. Tutaj do kalenicy ten dom ma ponad dziewięć metrów. Czy dużo, czy mało, dla mnie sporo. Dobra, i teraz odpinamy sznurek i lecimy kolejny winkiel. Tu na boki tatarka do styropianu zdaje egzamin. Ale na te płaszczyzny tu jest ta, ta warstwa górna tak twarda, że trzemy tamtą grubszą. Z zębami. O tą bestią. Najbardziej niewygodne są winkle, bo bloczek jest szeroki. Cyk. Tutaj dwie blaszki, tak żeby nie wystawały. O i, i delikatnie do poprzedniej od razu trzeba ustawić, gdyż szybko łapie ten klej. Opsa. I pion, i poziom. I tu warto sobie przyłożyć to jeszcze do poprzednich warstw. Cyk. I od razu tutaj pion. I jest. I tu od razu kolejny. I tu od razu spójna pionowa.
Blaszki lekko wsuniemy. Ten dobry? Psa. Cyk, cyk. Jest. I od razu zrobimy następny. Hop.
Jest tam coś jeszcze?
Jeszcze jest trochę, no jeszcze na tamten mi starczy. Niby poziomicą powinno być ok, ale warto puścić sobie jeszcze sznurek i sprawdzić to. O, widzicie? Tu jest wszystko ok. Wszystko ok. I tutaj też jak najbardziej idzie po sznurku. O, ta by chciała trochę może się cofnąć, chociaż też niekoniecznie. I tak może to zostać. Mam nadzieję, że jeszcze będzie coś widać, bo już sobowate światło już się ściemnia. Mamy wyprowadzoną ściankę już yy, z pierwszymi oknami, czyli trzy sztuki. Raz, dwa i trzecie. Tam wygoniłem winkiel już na rząd szósty. I zaraz jeszcze tutaj wyprowadzimy sobie teraz dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, o ile kleju wystarczy. I będzie fajran dzisiaj. I tu już wyżej. Czy jeszcze ten może dam rady? Ten jeden, ale następne rzędy już trzeba puszczać niestety rusztowania. Dwa kolejne rzędy, no i tutaj yy, gdzie będzie lukarna, no to idzie oczywiście jeszcze wyżej, nie? Do góry. Tu gdzie mamy to okienko. A to już zobaczcie, jaki ząbek się zrobi, jaka różnica w wymiarze. Już mamy tutaj około dwóch milimetrów.
I tu już tara, tara, tara. Powiem wam, że ten klej z Ytonga, jak dobrze zwiąże, to tarka ma z nim problem. I to taki dość spory. No. I tak to leciało. Jeszcze tu dwie warstwy. I zostanie kształtka tylko na wieniec. Gotowe. Piszcie, jak wam się podoba murowanie w naszym wykonaniu. <clears throat> Nic trudnego, jak wiadomo o co chodzi. Jest taśmówka. Odpowiednio się to powymierza, tak żeby nie trzeba było każdej jednej docinki oddzielnie wymierzać, kombinować. To to naprawdę fajnie wtedy idzie. Problem jest wtedy, jak zrobi się to mocno chaotycznie i nie złapie się tak, żeby wszystkie docinki szły tutaj na przemian w rdzeniach, czyli połowa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. No to wtedy jest zabawa, bo tak to staje się, docina się te osiemnaście, powiedzmy tak w tym przypadku mamy sześć rdzeni, osiemnaście sztuk zostało docięte, trzydzieści na trzydzieści i tu w tym przypadku szły tylko przykładki prawa, lewa. Tu tylko e, w tym przypadku, gdzie, gdzie mamy winkiel, to tutaj tylko szła krótsza, a cała reszta normalnie na pół szło i piętnaście centymetrów od zewnątrz. Tu już otwory okienne zostają powiększane, tak żeby tu już po całości później nakleić styropian, więc po trzy centymetry zostawiamy, będziemy betonowali to do tego elementu i od zewnątrz będzie można to wtedy docieplić, odizolować. Także tu do tego tylko szaloneczek. To w pionie będzie szło bez problemu, to taśmóweczką docinamy to bez problemu, to już tutaj ustawimy. Pamiętajcie o łapkach, piszcie, jak wam się podobało, oceniajcie. Do zobaczyska i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa.